Przed Państwem Michał Bagietka Gorzelańczyk. 67 700.
Pozycja bokserska najpierw. Bagieta Alvaro. Jak coś, pamiętajcie, dziewczyny, że Bagieta jest wolny. Zapraszamy do face to face.
Taki będziesz.
Mam nadzieję, że kondycja ci nie zawiedzie.
Możemy teraz to tu zrobić. Jestem już dosyć wkurwiony na kapelę jebanego kurwa śmiecia, to teraz mogę cię kurwa posłuchać. Kurwa, tyle energii, kurwa, że kurwa. Pamiętaj, runda nasza, Bagieta, światło wygasza. Nara.
Chodź, Bagieta, jeszcze, bo będą jeszcze pytania.
Jesteś zaskoczony, że tak agresywnie do ciebie podszedł?
Nie, bo tam już były przepychanki z kapelą, więc ja już tu byłem przygotowany, że będzie tutaj mocno, więc. Ale mam nadzieję, że Bagieta kondycja ci wyrobi. I pokażemy te trzy rundy, nie?
7 kilo różnicy.
Tak jest.
Słuchaj,
Przewaga na pewno siły, jak sobie z tym poradzisz?
powiem ci tak, żeby cię nie rozjebać, to ściągnij mi kapelę z oczu przez cały dzień jutro. Nie będę taki kurwa wkurwiony.
Musisz Jasia do piwnicy schować.
O.
Czy...
Pamiętaj, że jak kapela mnie jutro wkurwi, to dostaniesz jeszcze większy kurwa wpierdol, niż kurwa masz dostać.
Musisz chyba z Jasiem to dogadać.
Jasiu, musimy pogadać, musimy pogadać.
I Patecki dostanie wpierdol jeszcze za Jasia, tak?
No jak będę jutro wkurwiony, to tak. Będzie trzeba, no trudno, I'm sorry, memory kurwa, na kimś się wyżyje.
<laughs> Pierdolę, Jasiu butem go rzucił. Dobra, Bagieta, Bagieta, spokojnie, bo kontuzję dostanie.
Dzik.
Spokojnie, Bagieta, Bagieta, uspokój się. A, kurwa, jebany, jaki on jest. Bagieta! Bagieta, walka jutro. Chodź, Bagieta, spokojnie.
Bagieta, uspokój się.
Spokojnie już, Bagieta.
Jasio, muszę schować chyba Jasia jutro, nie?
Bagieta, spokój.
To lepiej dla ciebie chyba.
To jest Jasia Kapeli. Dobra, dziękujemy za face to face. Czy jeszcze coś?